Na rajdowe emocje zaprasza Orlen, sponsor startu Polaków w rajdzie Dakar.
Zobaczycie, jak do finiszu rajdu Dakar przygotowują się spece od obrazków, ale nieruchomych. Tutaj jest aparacik z mikrofonem, czyli będzie nagrywany obraz ruchomy jednak. O, a tutaj nasza japońska przyjaciółka Aki, dwa aparaty. Oczywiście jak zwykle zalepione nazwy, tak, żeby nie kusiło złodziei. O, drugi, ale co jest naprawdę ważne, yeah, why this, Aki?
Most important camera.
Why most important?
It's uh, uh, need a selfie.
Aha, okej. Najważniejsza, najważniejsza kamera e, fotografa to jest właśnie iPhone do selfie, jak powiedziała.
One, two, three.
Three. I jest. I to właśnie jest najważniejsze w pracy każdego fotografa.
Na rajdowe emocje zaprosił Orlen, sponsor startu Polaków w rajdzie Dakar.